Tu są emocje, gole, doping, lody, kiełbaski, piwko, no, no niesamowicie.
Przejdźmy do meritum.
Ostatni mecz w sezonie dla K T S-u Weszło będzie szczęśliwy. Czekamy na fetę, fetę z okazji awansu. Zapraszam Was na kolejny odcinek Stadionowych Gadek. Oj! Dobra, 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 dobra. Jest.
Mam jeszcze siedem, tak nie, nie nerwowo, nie nerwowo.
Czy cię rozbawił, czy cię oburzył ten mem z Alisonem?
On mi bardzo schlebił. Co prawda to był, znaczy, bo...
Ale że, że Alisson jest przystojny, czy że Alisson jest dobrym bramkarzem?
Jedno i drugie. To jest bardzo przystojny mężczyzna i bardzo dobry bramkarz. I nawet jak mam być Alisonem po wylewie, to nadal jest to Alisson, więc y, nie ma z czego wstydzić, myślę.
Ja, Sebastian, jesteś znanym piłkarzem, czasami grającym epizody w jakichś serialach.
Tak, dokładnie.
Co tutaj robisz?
<laughs> Słuchaj, y, jestem przymierzany do tej drużyny.
W ten sposób, czyli Jednak jakieś y, skauci wypatrzyli cię na którymś z casting, na którymś z treningów?
tak. Tak, dokładnie.
<laughs> Dokładnie.
Okej, zadzwonimy do pana.
Po prostu bawimy się tym, robimy wszystko spontanicznie. Jeśli patrzymy, że jest bardzo gorąco, kupujemy dla kibiców lody. Jeśli widzimy, że jest trochę chłodniej, będziemy, nie wiem, robić grzańca.
Serie A, Serie B, duża różnica? Przepaść.
No,
Zobaczmy, jak, jak Benevento się skompromitowało.
No dokładnie, to jest ogromna, ogromna różnica, jeśli chodzi o poziom, także utrzymanie się w przyszłym sezonie będzie dużym wyzwaniem. Zobaczymy, jak to się dalej skończy.
Życie nie oszczędzało, proszę, proszę pana, mnie życie mnie nie oszczędzało.
Widzę, widzę, pan dostał po pysku nieraz.
No.
<laughs> Ja to wiem.
Tak. trzy zero, trzy zero, trzy zero dla K T S-u. Rozkręcamy się bardzo szybko.
Pewnie awansujemy na te Euro, no bo mam takich przeciwników, ale ja bym już teraz się zastanawiał, co zrobić, żeby się znowu tam nie skompromitować.
Ten mecz, prawda? Tak. Sprawia panu taką samą przyjemność jak oglądanie...
Z Macedonią?
Tak, właśnie chciałem
Ja tak czułem, że z Macedonią. Nie, proszę pana. Tamto padalce. Od razu panu mówię.
Ja, słuchaj, można zwolnić Jerzego Brzęczka i zatrudnić, mi się wydaje, że wiele lepszych osób, na przykład, nie wiem, mnie, ciebie yy, i nie mamy zero pojęcia o taktyce, a i tak byśmy to rozegrali chyba lepiej niż on, bo on też chyba ma zero pojęcia o taktyce.
Weszło, weszło! La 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 la, la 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 la, la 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 la. Weszło, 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 weszło. Bardzo kibicuję Krzyśkowi Stanowskiemu, żeby mu to odpaliło, no bo to jest fajna rzecz, zobacz ile tu ludzi przyszło, wiesz, po to ta piłka w ogóle istnieje w, w ogóle na świecie, nie? Żeby dawać emocje od złych po dobre, no. Dzisiaj mamy same dobre.
Pies Krzysztofa Krawczyka. Czy Totolotek powinien robić takie kursy na pogodę, czyli ewentualnie czy podczas tego meczu spadnie grad, deszcz ewentualnie, bardzo prawdopodobne.
Ale to kto wtedy byłby analitykiem? Jarosław Zubilewicz czy...
Jutro się rozstaniemy.
Myślę, że mamy paru analityków.
Zaraz będzie burza, będzie trochę śmiesznie.
Co to jest?
To jest koszulka.
Dlaczego tak?
Żalgirisu Wilno, któremu kibicuję od wczoraj, gdyż wczoraj otrzymałem tę koszulkę.
Niech pan zobaczy. Z dziećmi, dziewczyny, Te dzieci się cieszą tym, co tutaj jest, nie? Bo tego oglądać się nie da, powiem panu. Żaden ten mecz z Macedonią, ledwo co, ledwo.
Nie będę zdradzał szczegółów, ale ściągnęliśmy bardzo dobrego napastnika, dwudziestolatka od nowego sezonu z nami. No i będzie taki chyba mini hit transferowy, to znaczy przyjdzie do nas zawodnik, który ma za sobą grę w pierwszej lidze i ostatnio walczył o pierwszą ligę w ramach, w barwach bardzo mocnego klubu.
Jak to jest być bramkarzem, któremu w połowie zabrakło energii?
Nie spodziewałem się tego, że trener podejmie taką kontrowersyjną decyzję. Prawie się pobiliśmy w przerwie. Obraziłem mu rodzinę całą, on mi też.
Pogrom, pogrom i to też tak myślę, że najniższy wymiar kary.
O, koniec meczu. Jakbyś wszedł na boisko, bo jesteś kontuzjowany, strzeliłbyś pewnie hat-tricka co najmniej, prawda?
Chciałbym, nie wiem, nie wiem jakby to wyglądało, ale myślę, że tak. No, Sebek Kęska fajnie się wywiązał z tej roli. Ważne, ci co zrobili awans, cała drużyna mogli się teraz pobawić, troszkę, troszkę rezerwowych. Super, super taki mecz. Fajnie, dziękujemy Jedności, że zgodziła się przełożyć ten mecz do nas.
Myślę, że emocje dużo większe jak na Ekstraklasie. No, e, polecam każdemu.
Moi kochani, musimy się z Państwem żegnać. Feta przed nami. Zachęcam do subskrypcji kanału. Zostawcie jakiś komentarz. Do zobaczenia.